Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Natura Piękna. Ja jestem Vanessa i przyszłam do Was z kanału Beauty V Tricks, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Dzisiaj przybywam do Was z filmem, na którym pokażę Wam, jak zakryć wszystkie niedoskonałości. Uwierzcie mi, da się. Mam nadzieję, że jesteście gotowe, siadłyście razem ze mną. To zaczynamy. Pamiętajcie, żeby zawsze Wasza twarz była czysta, umyta, nawilżona i przede wszystkim, żeby Wasze ręce były gotowe do pracy, czyli też czyste. Na początek patrzę w lustro i obserwuję, które miejsca mają jakie kolory. Macie z tyłu taką instrukcję obsługi. Macie napisane, który kolor równoważy który. Najpierw zabieram się za kolor zielony, czyli ten, który będę nakładać na wszystkie niedoskonałości czerwone. Czyli zielony na czerwony. Robię to palcem. Najpierw nakładam produkt na palec, później go rozgrzewam delikatnie i nakładam sobie na te miejsca, które są najbardziej zaczerwienione. Teraz zabieramy się za kolor czerwony, ten tutaj. I kolorem czerwonym ja sobie zakrywam moje żyłki. Mam tutaj przy oczach takie zielone sfery, które na przykład jeżeli wychodzę gdzieś, chcę, żeby to było zakryte. Więc dodaję odrobinę czerwonego, różowego, takiego delikatnego tutaj w kąciki, żeby zakryć właśnie te zieloności. Teraz biorę Perfect Cover Stick w odcieniu 104 Light i aplikuję go na miejsca, gdzie najbardziej widać właśnie moje wypryski, ewentualnie jakieś strupki. Te niedoskonałości, którym nie dał rady korektor kolorowy. Teraz przykryję odrobiną podkładu moją twarz. Podkład to Smoothing Makeup z KOBO. Podkład nakładam zmoczoną gąbeczką. Zobaczcie, jak ładnie przykrył się właśnie ten zielony kolor. Podkład już ładnie wyrównał nam koloryt cery naszej. I teraz używam KOBO Professional Face Contour Mix. Z tego kółeczka biorę ten ciemny, ale też zarazem jasny brąz. Biorę delikatnie na palec i nakładam Bronzer. Pamiętajcie, żeby było równo. <laughs> Odmierzam i nakładam też z drugiej strony. Teraz do pomocy biorę mojego przyjaciela, czyli szczotkę właśnie taką do nakładania makijażu. Biorę ten jasny brąz i delikatnie wykonturuję nos. I blenduję produkt do konturowania. Ostatnim krokiem jest nałożenie rozświetlającego właśnie korektora pod oczy. I teraz wklepuję to wszystko palcami. To, co mi zostało, nakładam na łuk brwiowy, żeby też go trochę rozświetlić, oraz na oczy, tutaj na powieki, żeby dać jako bazę od razu. Na wszystko nakładam Face Matte Powder z My Secret. I jak Wam się podoba? Dałyście radę? Myślę, że to było proste, łatwe i przyjemne, a efekt jest powalający. A tak właśnie wygląda moje zakrywanie niedoskonałości w makijażu już. Mam nadzieję, że też będziecie chciały go obejrzeć. Już niedługo będzie na kanale Natura Piękna, jak właśnie taki makijaż nudziakowy stworzyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować i oczywiście wpadajcie na mój kanał. Mua! Buziaki!